Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do Toyoty Corolli z silnikiem jeden sześć o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych z dwa tysiące czwartego roku. Zamontowaliśmy tutaj instalację B R C sequent trzydzieści dwa w wersji O B D. Jest to włoski produkt przeznaczony do obsługi aut trzy oraz czterocylindrowych, objęty dwuletnią gwarancją bez limitu kilometrów. Oto poszczególne elementy. Tutaj mamy komputer sterujący instalacją sequent trzydzieści dwa, reduktor wraz z filtrem fazy ciekłej elektrozaworem, filtr fazy lotnej, no i wtryskiwacze, akurat w tym przypadku niewidoczne, umieszczone są pod pokrywą silnika. Toyota z tym silnikiem spala około dziewięciu litrów benzyny, gazu spali około dziesięć litrów, na każdym tysiącu kilometrów oszczędzimy około dwieście pięćdziesiąt złotych. Przejdźmy teraz do przełącznika. Zamontowany został w wolnym miejscu deski rozdzielczej, jest to miejsce wskazane przez klienta. Wlew gazu znajduje się pod klapką wlewu benzyny, jest to wlew z dokręcaną końcówką. Oczywiście po zamknięciu klapki jest całkowicie niewidoczny. Ostatnim już elementem instalacji jest zbiornik, umieszczony w miejscu przeznaczonym na koło zapasowe. Jest to zbiornik o pojemności czterdziestu dziewięciu litrów, pozwoli na przejechanie około czterystu kilometrów na jednym tankowaniu. Podsumowując, koszt zamontowania instalacji gazowej do takiej Toyoty jest to dwa tysiące dziewięćset złotych, zwrot kosztów montażu nastąpi po około jedenastu tysiącach kilometrów. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy ponownie.